Cześć! Dziś opowiem Wam o formacji, którą zna każdy Polak. Mowa o Straży Pożarnej. Strażacy to nie tylko gaszenie ognia. Ich zadania są znacznie szersze. Ratują ludzi z wypadków, pomagają w czasie powodzi, katastrof i klęsk żywiołowych. Państwowa Straż Pożarna powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jej początki sięgają jednak dużo wcześniej. Pierwsze oddziały ochotnicze w Polsce działały już w dziewiętnastym wieku. Dziś mamy w kraju ponad trzydzieści tysięcy zawodowych strażaków i ponad siedemset tysięcy ochotników z ochotniczych straży pożarnych. Strażacy dysponują wozami gaśniczymi, specjalistycznym sprzętem ratownictwa drogowego, łodziami do akcji na wodzie, a nawet dronami i nowoczesnym sprzętem do poszukiwań. Każdy strażak przechodzi ciężkie szkolenia. Uczy się nie tylko, jak gasić pożary, ale też jak ratować ludzi uwięzionych w autach, w domach czy pod gruzami. Straż Pożarna działa także poza granicami Polski. Nasi strażacy pomagali między innymi podczas pożarów w Grecji czy po trzęsieniu ziemi w Turcji. Ciekawostka numer jeden. Najczęściej strażacy w Polsce wyjeżdżają nie do pożarów, ale do wypadków drogowych i zdarzeń losowych. Ciekawostka numer dwa. Ochotnicze straże pożarne to często centrum życia w małych miejscowościach. Prowadzą zawody, festyny i pomagają lokalnej społeczności. Strażacy to bohaterowie dnia codziennego. Dzięki nim możemy czuć się bezpiecznie w każdej sytuacji. Dziękuję, że byliście ze mną w tej opowieści o Straży Pożarnej. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo wkrótce opowiem o kolejnych służbach, które dbają o nasze bezpieczeństwo. Do usłyszenia!